Dzień dobry. Tematem naszych dzisiejszych rozważań będą superkomputery oraz programowanie równoległe. Prawdopodobnie wszyscy pracujecie na laptopach albo na komputerach stacjonarnych, albo jesteście fanami mikrokontrolerów, urządzeń, które pozwalają nam budować inteligentne domy albo na przykład bardzo ciekawe, inteligentne zabawki. Ale oprócz tych powszechnie używanych komputerów czy urządzeń komputerowych, świat korzysta w sposób bardzo zaawansowany z komputerów dużych mocy. Tak naprawdę komputery dużych mocy, dzisiejsze komputery dużych mocy są to tak zwane komputery równoległe. Mówiąc najprościej, są to komputery wyposażone w więcej niż jeden procesor, albo może lepiej powiedzieć więcej niż jedną jednostkę obliczeniową. Historycznie komputery równoległe wywodzą się z idei obliczeń równoległych. Gdybyśmy chcieli sięgnąć wstecz i wskazać takie pierwsze miejsce, gdzie rzeczywiście pomysł obliczeń równoległych się ujawnił, to powiedziałbym, że jest to połowa siedemnastego wieku, kiedy słynny angielski matematyk Henry Briggs, który wprowadził do matematyki logarytmy, opracowywał swoje fundamentalne dzieło, w którym chciał zawrzeć tablice logarytmiczne wszystkich liczb od jeden do dwudziestu tysięcy, stwierdził, że przygotowanie tych tablic przekracza możliwości jednego człowieka, gdyż trzeba wykonać tak wiele obliczeń, że nie starczyłoby na to życia jednej czy nawet dwóch osób. I wtedy zaproponował realizację tego zadania poprzez obliczenia równoległe. Zaprojektował specjalne zadania obliczeniowe definiowane na kartkach i stwierdził, że te kartki można byłoby rozdać osobom, które potrafią wykonywać proste obliczenia z jednej strony i wyniki tych prostych obliczeń przekazywałyby osobom bardziej zaawansowanym matematycznie, które na podstawie tych cząstkowych wyników uzyskiwałyby ostateczne dane wpisywane do tablic logarytmicznych. Jeśli chodzi o komputery, to tak naprawdę ich historia już takich rzeczywistych komputerów zaczyna się w latach czterdziestych ubiegłego wieku, kiedy to w Bletchley Park, ośrodku armii brytyjskiej, który zajmował się łamaniem niemieckich szyfrów, zbudowano komputer Colossus Mark, którego zadaniem było łamanie niemieckich szyfrów. Komputer, który powstał na bazie idei Alana Turinga. Szybko stwierdzono, że ówczesne maszyny można byłoby zaprojektować w troszkę inny sposób, tak aby mogły służyć do realizacji obliczeń ogólnego przeznaczenia. Nie tylko związanych z szyframi, ale również na przykład z obliczeniami naukowo-technicznymi. I w połowie lat czterdziestych Po drugiej stronie Atlantyku został zbudowany komputer na bazie idei Johna von Neumanna, komputer, który właściwie logicznie odpowiada temu, z czego Państwo korzystają. Na przestrzeni dwudziestu lat budowano coraz to wydajniejsze komputery, ale szybko okazało się, że ograniczenia techniczne, ograniczenia fizyczne uniemożliwiają produkowanie maszyn, które realizowałyby obliczenia z odpowiednią wydajnością albo odpowiednio szybko byłyby w stanie dostarczać wyników. I tak na początku lat siedemdziesiątych powstał komputer ILLIAC cztery wyposażony w sześćdziesiąt cztery procesory obliczeniowe oraz jeden procesor sterujący. W dzisiejszych czasach wszystkie maszyny, z którymi mamy do czynienia, czy to są laptopy, czy komputery stacjonarne, czy też ogromne superkomputery, są to tak naprawdę maszyny równoległe, komputery równoległe. Prawdopodobnie wszyscy w swoich maszynach macie procesory wielordzeniowe. Pytanie, czy rzeczywiście wykorzystujecie moc obliczeniową oferowaną przez rdzenie procesora w taki sposób, aby uzyskać znacznie szybciej wynik obliczeń. No i tutaj zaczynają się problemy, bo z jednej strony jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że konstruujemy algorytm najczęściej w języku imperatywnym, czyli przygotowujemy wytyczne dla komputera, które działania, czy jakie działania i na jakich danych mają być kolejno wykonane, tak aby finalnie uzyskać rozwiązanie naszego problemu. Zwykle robimy to w sposób jednowątkowy, czyli planujemy wykonanie poszczególnych obliczeń czy poszczególnych instrukcji jedna po drugiej. No ale jak podejść do realizacji programowania komputerów równoległych? Otóż nie jest to proste, bo musimy opanować kilka bardzo ważnych i skomplikowanych zagadnień. W kolejności tego, co jest najprostsze, musimy nauczyć się jednego z interfejsów programowania równoległego. Interfejsu, który będzie odpowiadał takiej architekturze, z którą będziemy mieli do czynienia. W zasadzie jest to najprostsze wyzwanie, z którymi musimy się zmierzyć. Najprostsze, bo najczęściej te interfejsy są bardzo dobrze udokumentowane. Znajdziemy w internecie bardzo dużo przykładów, które pokażą nam, w jaki sposób programować obliczenia, stosując dany interfejs. Kolejnym problemem jest zaprojektowanie algorytmu, który będzie w stanie wykorzystać hardware komputera równoległego, z którym będziemy mieli do czynienia. I tutaj powstają nam kolejne problemy, bo tak naprawdę te współczesne komputery równoległe albo superkomputery są tak naprawdę klastrami, zbitkami węzłów obliczeniowych, czyli można powiedzieć pojedynczych komputerów połączonych ze sobą bardzo szybką, bardzo wydajną siecią komputerową. Te pojedyncze komputery wyposażone są obecnie zawsze w procesory wielordzeniowe. Liczba tych rdzeni waha się od kilku przez kilkanaście, nawet do kilkudziesięciu, a bardzo często wyposażone są również w akceleratory, które są w stanie bardzo szybko realizować pewien specyficzny rodzaj obliczeń. Najczęściej stosowanymi akceleratorami są karty graficzne. Przy czym niekoniecznie musi mieć to cokolwiek wspólnego z przetwarzaniem grafiki. Pod koniec pierwszego dziesięciolecia dwudziestego pierwszego wieku stwierdzono, że hardware projektowany z myślą o przetwarzaniu obrazów coraz to bardziej realistycznych, na przykład w grach komputerowych, może być wykorzystany do realizacji obliczeń ogólnego przeznaczenia, które właśnie z taką grafiką nie muszą mieć niczego wspólnego. No i tak, proszę Państwa, dochodzimy do tego, co w zasadzie prawie wszyscy mamy w komputerach stacjonarnych czy w laptopach, a mianowicie komputerów równoległych, komputerów z procesorami wielordzeniowymi wyposażonymi w akceleratory kart graficznych. Ale powiedziałem, że współczesne maszyny to są najczęściej klastry takich komputerów. No i tu pojawia się kolejny problem. W jaki sposób umieścić dane w obecnych czasach, dane, które mogą być ogromnych rozmiarów, w pamięci operacyjnej? Te wszystkie komputery podłączone do sieci nie mają dostępu do wspólnej przestrzeni adresowej. Cała pamięć jest rozproszona na wszystkie węzły klastra. A zatem kolejnym wyzwaniem, z którym musimy się zmierzyć, będzie odpowiednie rozmieszczenie danych w pamięciach operacyjnych poszczególnych maszyn. A zatem, proszę Państwa, mamy hardware, komputery bardzo skomplikowane, bo jest to, jak już ustaliliśmy, klaster komputerów równoległych, często akcelerowanych kartami G P U, połączony ze sobą bardzo szybką siecią. Mamy interfejsy programowania, z którymi musimy się zapoznać. W przypadku najprostszych obliczeń na komputerach z procesorami wielordzeniowymi będzie to standard OpenMP. W przypadku akceleracji obliczeń na kartach graficznych będzie to na przykład standard CUDA, albo standard OpenCL, albo nowy standard S Y C L.
Jeśli chcemy do tego wszystkiego wykorzystać cały klaster, no to musimy nauczyć się kolejnego interfejsu, M P I, skrót od Message Passing Interface. Ale ta nauka poszczególnych interfejsów, zrozumienie architektury, to jest dopiero wstęp do tego, z czym musimy się naprawdę zmierzyć, a mianowicie zupełnie innym myśleniem o algorytmach. A zatem to, co będzie w moim przekonaniu najważniejsze, ale chyba najtrudniejsze, będzie polegało na wyrobieniu w sobie zupełnie innego sposobu myślenia o programowaniu. Myślenia, w jaki sposób rozwiązać nasz problem, rozbijając go na częściowo niezależne, ale w dużej części zależne od siebie zadania obliczeniowe, które działając na sprzęcie równoległym umożliwią nam uzyskanie wyników znacznie, znacznie szybciej niż miałoby to miejsce w przypadku zwykłego programowania tradycyjnego, jednoprocesorowego. Dziękuję Państwu za uwagę.